Cześć, tu Člôud L P S. Sorry, że nie było dawno filmów, ale dzisiaj będziemy otwierać takie saszetki i takiego kaktusika i dywanika z Tigera. Zaczynajmy. Ta, ta, ta saszetka tak wygląda. No, to jest seria druga. A tak ogólnie to chciałabym trafić... Chciałabym trafić tego liska, kotka, korgiego. Jest! Tak, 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 korgi, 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 tak, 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 tak.
Darkness, my old friend.
Jest on bardzo ładny, ma ładny kolor no, futerka i jest on bardzo w dobrym stanie i nie ma magnesika. Dobra, teraz druga saszetka. Otwieranko, otwieranko. I jest to taki gryzoń zwana lotołapanka. Jestem pewna, ale chyba tak. Jest on bardzo ładny, ma bardzo dobry stan i nie ma magnesika. Teraz otworzymy sobie taki zestawik z kaktusem i dywanikami. Tak on się prezentuje. Teraz go otworzymy. Jest taki dywanik, ładny bardzo. Drugi i kaktusik. Kaktusik jest bardzo ładny, dywaniki też. Tak on się prezentuje. Dobra, teraz pozaznaczamy, jakie mamy. Dobra, mamy tą figurkę i tą. I za oglądanie, pa!